That will serve no tactical purpose. You can never be ready for what's coming. And that's exactly what it will take. Idle threats are empty threats.
Hej, siemano, witam was z tej strony Divioner, a to jest taki filmik, w którym wam y, pokażę y, skąd pobrać spolszczenie do Europa Universalis trzy, ponieważ jest, y, się, ponieważ dostałem kilka razy y, komentarz y, pod filmem, y, czy mogę podać link ze spolszczeniem do Europa Universalis trzy. No i postanowiłem, że takowe poszukam i sprawdzę, i też je sprawdziłem. Jest ono troszeczkę gorsze, chyba gorsze troszeczkę od tego mojego, co miałem, bo już go nie mam, bo chciałem sprawdzić, czy faktycznie ono działa, zanim wam coś polecę, i, i mi troszeczkę nadpisało, ale nie widzę, nie widzę większych tam jakichś yy, komplikacji. To raczej nie będzie spolszczenie do Divine Wind, bo do tego spolszczenie ciężko znaleźć, albo i nawet nie ma. Jest do Europa Universalis trzy, tam do jakiejś wersji, ale spolszczenie działa, resztę to tam jakieś drobne słówka po angielsku to na własną rękę sobie przetłumaczycie. Tak więc pokażę wam, jak wygląda to spolszczenie już w grze. Oczywiście link będziecie mieli do pobrania z mojego serwera, tak więc bez problemu wszystko. Tak więc zapraszam was na pokaz spolszczenia. Ok, tak więc witam was już w grze. Tutaj widzicie, mamy ładnie spolszczone menu. Gra pojedyncza, gra wieloosobowa, samouczek twórcy gry, opcje, wyjście. Tak, jeżeli będziecie chcieli, to jeszcze może wam pokażę, jak dołączyć do serwera przez w, w grze LAN. No, ale to później, w jakimś innym filmiku. Tak więc widzicie, moja wersja to jest E U trzy pięć dwa Q M X Z. Tak więc to już jest wersja z No Time Limit chyba. Dobra, sprawdźmy to spolszczenie. Tak więc widzicie, tutaj jest wszystko ładnie spolszczone, bez żadnych takich, wiecie, zadziorów typu jakieś znaki i takie inne. Jest wszystko, wszystko ładnie jest, są polskie znaki i, i w ogóle. Tak więc sobie może odpalimy Litwę, albo nie, weźmiemy coś tutaj z Korea, Korea na przykład, żeby, raczej wątpię, żeby były przetłumaczone ten mod, mówię, mod, dodatek Divine Wind. Raczej nie, nie, nie znalazłem tego spolszczenia do, wraz z tym dodatkiem, będzie bez. O, ale widzicie, o, ły, nie ma ły. Tak więc to jest jedyny taki błąd w tym mm, spolszczeniu, że nie ma ły.
Dobra, bo to nie gramy tymi państwami, to nie mamy ich tych yy, komunikatów. Tak więc widzicie, tutaj jest wszystko, wszystko spolszczone. Ładnie, świątynia, sąd, możecie wszystko sobie poczytać bez problemu. Będziecie wiedzieli, co się stało, co się wydarzyło, co może, co trzeba zrobić. O, tylko widzicie, nie ma tutaj ły. Nie ma ły i jak, no może kogoś to irytować, bądź się może przyzwyczaić do tego, jest jakiś dziwny znak, nie wiem. No ale cóż, no. Większych tutaj błędów y, ortograficznych nie widzę. Może, każdy może oczywiście kłócić się na własną rękę co do jakości tego spolszczenia, ale wydaje mi się, że raczej jakiś tam źle przetłumaczony wyraz nie zmieni całej, y, całego sensu gry. No, wow. Czasami niektórzy dodają coś od siebie w spolszczeniach, tak więc możecie się troszeczkę zdziwić. Okej, no co, co tam spolszczenie jest dobre, tak więc możecie pobrać, link, link macie w opisie, tak więc z mojej strony to by było wszystko. Trzymajcie się i na razie do kolejnych może y, poradników z Europy. Czołem!